Wyjeżdżam, tam dziwka stoi na środku. Nie wiem, czy widać. Ja ją widziałem wcześniej, kurwy pierdolone. <laughs> Bo przeczekałem. Wyjeżdżałem z tego zakrętu, tam też dziwka z tej drogi wyjeżdża. Przedwczoraj chyba tak samo. Kierunkowskaz jest takie coś tak try ty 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 robi, ale to dużo wcześniej widziałem, jak tam celował. Bostwel jak to ogląda te filmiki moje, to, to pisze sobie, który tam się stara i premia. Nie ma tak. Premia to jest, że się może znowu sprzedać. Ten przygłup, kurwa, jeden z drugim to tak jeździ.
Zakupów w sklepach i online. Regulamin promocji na leroy merlin kropka p l.
Chcesz być sobą i grać na własnych zasadach? Podążać w swoim rytmie krętymi ścieżkami życia?